Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tą częścią te czwóreczki, czyli mianowicie o co chodzi. Wydawałoby się, że wszystko tutaj jest w porządku. Otóż nie. Dlatego, że ten element został źle wstawiony. Źle wstawiony mam na myśli po prostu on jest za nisko i za głęboko, co powoduje, że jest duża szpara i nie zgrywa się to z żadną linią, tak jak możecie to zobaczyć na filmie. Dlatego moim zadaniem w tej sytuacji jest wymiana tej części na nową część, co oczywiście powoduje konieczność wycięcia tego. Poprzez to, że zostało to źle wstawione, nachodzi tutaj nam ten błotnik i nie ma tutaj żadnego spasowania. Tylko postaramy się to zrobić dobrze w tym odcinku. Co trzeba zrobić? Trzeba to wyciąć. Tak jak widzimy, po prostu ta reperaturka została za mocno do przodu wstawiona, co sprawia po pierwsze, że nie licuje się z błotnikiem, nie ma tej właściwej tutaj przerwy, bo tutaj kończą się nasze drzwi, a nasza reperaturka kończy się tutaj. Więc jest spora różnica po prostu i to właśnie powoduje, że nie ma tej odpowiedniej szczeliny w tym miejscu, bo gdyby ta reperaturka była cofnięta w stronę tyłu pojazdu, to automatycznie byłoby tutaj mniejsza szczelina. Z tamtej strony drugiej lepiej to wygląda i możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda z tej strony. Tu się wszystko nam ładnie licuje. Drzwi wchodzą głębiej. Tutaj ten rancik sobie ładnie wystaje i nawet tutaj pasuje. Oczywiście błotnik można podregulować i wtedy to pasuje jeszcze lepiej. Ale tamta strona została źle zrobiona. Dlaczego została źle zrobiona? Dlatego, że była spawana bez błotników. Jak to bez błotników, możecie się zapytać? Normalnie, po prostu przy spawaniu tych sierpów właściciel nie miał błotników i nie mógł tego ustawić tak, żeby to dobrze pospawać. Co powoduje, że trzeba to wymienić. Dlatego ważna wskazówka dla tych wszystkich, którzy się tym nie zajmują na co dzień, że żeby dobrze coś pospawać, najpierw trzeba to dobrze spasować z elementami, które będą obok i w następstwie ustawić i pospawać. Taka mała rada. Dlatego przejdźmy sobie tutaj do momentu, w którym będziemy działać. No i jak widzicie, ta strona wygląda bardzo źle. Dlatego, że Jak z tamtej strony drzwi nachodziły na rant, tak tutaj i był rant widoczny, tak tutaj ten rant zasłania nam cały ten sierp. Jeszcze wchodzi nam na błotnik, nic tu nie pasuje. No niestety, zdarza się i tak. Trzeba to wyciąć. Trzeba zdjąć drzwi, trzeba zdjąć błotnik. Roboty co niemiara. Aczkolwiek ten element, który tutaj widzimy, plus drobne jeszcze czyszczenie z przodu pod bakiem. Nie. Aczkolwiek ten element, aczkolwiek jeżeli zrobimy ten element i dokończymy konserwację pojazdu pod spodem, nad bakiem paliwa, który został zdjęty, zamkniemy pewien etap, jeśli chodzi o blacharkę dołu i będziemy mogli w końcu przejść do blacharki z lakierowaniem, z podkładowaniem, ze skupieniem się na tym, nad czym tak naprawdę powinniśmy się już skupić bardzo dawno temu, aczkolwiek wiadomo, jak to w życiu jest. I od tego, żeby zdjąć. Teraz musimy się tego pozbyć. Niestety to już się nie przyda do niczego, dlatego nawet jak sobie to utnę w taki sposób, żebym to sobie naciął po rancie, a później przecinakiem starałbym się to odklepywać po to, żeby sprawdzić, gdzie było spawane i to rozwiercać, nie będzie problemem, bo tak jak wspomniałem, to już się do niczego nie przyda. Jeśli chodzi natomiast o rozwiercanie tego od środka, no to tutaj widzimy praktycznie, gdzie zostały zrobione spawy i w tych miejscach spróbujemy to rozwiercić i rozklepać, tak jak tutaj też jest zaklepany rant. A, bo właśnie, no bo to zostało spawane od tej strony, od wewnętrznej, dlatego tutaj nie ma śladu. To bardzo fajne rozwiązanie, ten rancik mógłby być trochę lepiej zaklepany, ale nie jest zaklepany przez to, że spawy nie są oczyszczone i są po prostu wypukłe, a nie płaskie. Taka filozofia. Tak jak widzicie, na początek zaczynam rozwiercanie tego elementu, aczkolwiek orientuję się, że jest to bardzo cienka blacha i zmieniam taktykę na inną. Mianowicie zmieniam taktykę na to, żeby te spawy rozwiercić takim narzędziem, które się nazywa frez.
Jest to elektryczna maszynka, którą można wykorzystać na wiele różnych sposobów. Ja bardzo często nią szlifuję spawy i tak jak widzicie na załączonym obrazku, rozwiercanie też nie jest obce. Takiej maszynce nie ma z tym najmniejszego problemu, żeby to zrobić. Wspomagam się oczywiście śrubokrętem, żeby ten rant, który jest zaklepany, odklepać go z powrotem na miejsce, po to, by później można było tą reperaturkę w jakiś sposób odczepić, czyli poprzez wstawienie takiego śrubokręta pomiędzy dwie warstwy i stukanie młotkiem możemy sobie właśnie taką reperaturkę odklepać, no rozwiercić, odklepać, nie wiem jak to powiedzieć. No, oczywiście tutaj niezbędnym elementem też są jakieś szczypce, jakieś takie po prostu szczypce, żeby później tą blachę sobie wyprofilować i odgiąć we właściwym kierunku, takim jaki potrzebujemy. Tak jak to widać na załączonym obrazku, no, jest to praca monotonna, nie ma tutaj jakichś ciekawych rzeczy, trzeba po prostu analizować sytuację, myśleć jak to zrobić i zrobić to w miarę szybko, żeby nam się to opłacało w czasie i tak dalej. Tak jak widzicie, podstawowe narzędzia super się sprawdzają w tej naprawie, dlatego że nic więcej tutaj nie jest potrzebne. Wystarczy młotek, żeby było czym uderzać, wystarczy jakiś przecinak lub śrubokręt, który się do tego nadaje, by wraz z młotkiem tworzył wspaniały duet i pomagał nam w tej pracy. Oczywiście kątówka, którą będziemy sobie ułatwiać tą pracę, rozcinając ten element, by później go po prostu usunąć. Ważne jest, żebyście uważali na ręce, bo elementy ostre, blachy, jakieś skrawki metalu mogą po prostu nam uszkodzić naskórek, mogą spowodować jakieś rozcięcie skóry i tak dalej. No trzeba na to uważać. No powiem wam szczerze, ta reperaturka jest tak cienka, że jak konserwa się otwiera. Dlatego usuwanie jej to bardziej polega na tym, żeby nie uszkodzić elementów, których nie chcemy uszkodzić, bo nie chcemy się napracować dodatkowo. Także na tym to polega. Przejdźmy do dalszej części materiału. Tak więc, moi widzowie, drzwi udało się zdjąć, tak jak widzicie na załączonym obrazku. Nie ma drzwi, jest większe pole manewru. Co kolejno będzie się tutaj działo? W następnej kolejności po prostu trzeba tą całą reperaturkę, która została wspawana, tak jak widzicie, tutaj jest linia taka jak korozji. W tym miejscu po prostu było wyszlifowane, niezabezpieczone i tutaj skorodowało. Mniej więcej w tych miejscach trzeba będzie wyciąć tą reperaturkę po to, aby wspawać nową.
Niestety trzeba bardzo uważać na to, jak będzie to wycinane, ponieważ nie chcemy sobie dorobić większej ilości pracy niż obecnie się tutaj znajduje. I sprawa jest tego typu, że tutaj było spawane od tamtej strony, od wewnętrznej strony została ta reperaturka pospawana. Dlatego moim zadaniem będzie przede wszystkim naciąć ją sobie po tej linii, żeby nie uszkodzić wewnętrznej części tego błotnika i sprawdzić, jak to jest pospawane i ewentualnie odklepać. Ta część była robiona z blachy dwójki, jak dobrze pamiętam. Nie przeze mnie, ale miałem dostęp do tej wiedzy, bo widziałem, jak to było robione. Dlatego wiem, że ten element jest dość mocny i nie jest on tak cieniutki jak ta blaszka, którą można palcami wygiąć. Dlatego nie chciałbym tej blachy uszkodzić, ani uszkodzić tego, co jest pod nią, czyli całej tej struktury, która wygląda bardzo dobrze, dlatego nie chcę jej uszkodzić właśnie z tego względu, że wygląda to bardzo dobrze. Dlatego następnym krokiem moim będzie przede wszystkim wycięcie tego w jak największym zakresie, po to, aby wymyślić plan naprawy tej reperaturki, żeby pasowała do drzwi i żeby przede wszystkim była zrobiona dobrze, pospawana dobrze. No tutaj na przykład jak odcinałem ten dolny element, to tu w ogóle się nie trzymało, nie było to pospawane. No zdarza się czasami zapomnieć, ale nie chcemy tego zrobić w taki sposób, żeby o czymś tutaj zapomnieć. Dlatego lecimy dalej z wycinanką i zobaczymy, co będzie dalej. Jak widzicie, tutaj jest spawane to w taki sposób, że jak były dwie blachy od środka, było tu spawane w tym miejscu i to jest właśnie to miejsce. Z tego, co dobrze rozumiem. Tak. Dlatego jest to w taki sposób demontowane, żeby nie uszkodzić tego rantu, który, jak sami widzicie, jest w bardzo dobrym stanie. Jedyne, co będzie trzeba, to tylko później go wyczyścić i właśnie chciałbym go zachować bez cięcia, bez rozwiercania, żeby nie powstała jakaś dziura od rozwiercania, tak jak na przykład tutaj, z powodu tego, że jest to cienka blacha, to było raczej przewidywalne, ale to jest nic, nic tu się nie stało, natomiast chciałem zachować w jak najlepszym stanie ten element i na tym później elemencie bazować.
Drzwi zostały zdjęte, jest większe pole manewru, dlatego działamy sobie dalej. Za chwilę będę też tutaj ciął w tym miejscu, delikatnie nacinał te wszystkie spawy po to, żeby ta blacha jak najdalej mi odeszła, a później wiadomo, żeby też oderwać ją od tej głównej blachy. I na tym tak naprawdę polega.
Jeśli chodzi natomiast o czynności, które robię na ten moment, są to czynności bardziej takie precyzyjne. Chodzi tutaj o to, żeby nie zniszczyć wspomnianego wcześniej błotnika wewnętrznego, na którym się ta reperaturka opiera, i w taki sposób ją usunąć po spawach, szlifując te spawy, odginając tą blachę, żeby nie uszkodzić po prostu tej reperaturki, która nazywa się nadkole wewnętrzne, która została zresztą wykonana ręcznie i naprawdę dużo pracy zostało w to włożone, nie przeze mnie, ale i tak nie ma to wielkiego znaczenia, trzeba tą pracę szanować, trzeba to tak zrobić, żeby jak najmniej uszkadzać elementy poboczne po to, żeby było dobrze. Nie obejdzie się też bez takiej pracy, która nazywa się przymiarkami i mierzeniem tej reperaturki, czy faktycznie pasuje, czy nie. Jeżeli nie pasuje, to są podejmowane inne kroki, tak jak tutaj widzicie, jest to szlifowane. Szlifowane są pozostałości po spawach, czyli te wszystkie spawy, wszystkie te elementy wystające, które powodują, że ten rant nie jest gładki, tylko ma taką nieregularną powierzchnię. To wszystko musi być usunięte, żeby ta reperaturka nam ładnie pasowała, ładnie nachodziła, żeby też nam później było łatwiej tą reperaturkę oczywiście zamontować i spasować. Wszystkie te ranty, kanty, które nie pasują w każdym miejscu, to powinny być właśnie zeszlifowane, tak jak widać. Dodatkowo też szlifuję rant, który później wyklepuję młotkiem na to, żeby był równy, żeby też ułatwić sobie późniejszą pracę po to właśnie, żeby ta reperaturka nam pasowała i żeby nie było trzeba jej znowu ściągać i zakładać, i ściągać, i zakładać. Szlifuję tą powierzchnię, żeby już później tego nie robić. Te wszystkie spawy, które gdzieś tam wystawały. I finalnie zakładam tą reperaturkę. Jeżeli pasuje, super. Jeżeli nie pasuje, poprawiam, co jest do poprawienia. Skręcam na śrubki i pasuje z innymi elementami. Także to, co widać na załączonym obrazku. Jest to praca monotonna dla cierpliwych ludzi. Można się naprawdę bardzo zdenerwować, kiedy coś nie idzie po naszej myśli. Trzeba Dużo czasu i energii włożyć w to, żeby to nam fajnie się zgrywało, pasowało. Bardzo często jest też tak, że potrzebna jest druga osoba, bo nie jesteśmy w stanie w pojedynkę takich na przykład drzwi założyć do takiego busa. Jeszcze do osobówki jesteśmy w stanie, bo to nawet nie jest trudne ze względu na wagę, tylko ze względu na wielkość. Drzwi do busa są sporych rozmiarów i nie jesteśmy w stanie tego sami zrobić. Chyba że z pomocą jakiegoś wysięgnika, jakiegoś, nie wiem, haka na suficie czy coś, to też, ale nie jest to tak komfortowe jak praca z drugim człowiekiem, który pomoże w sytuacji, w której ta pomoc jest potrzebna.
Tak jak widzicie, proces pasowania elementów, składania, szlifowania, żeby tutaj rancik pasował, żeby tutaj coś pasowało, żeby tu szczelinka grała, żeby tutaj szczelinka grała, żeby tu skręcić ładnie, żeby tu pasowało. Z każdej strony, żeby pasowało. Ten proces według mnie jest najdłuższy i trzeba być naprawdę cierpliwym, żeby to dobrze poskładać, dlatego że no tutaj najważniejszym elementem są te drzwi, które są dość ciężkie i do tego potrzebne są dwie osoby. Jak się robi to w pojedynkę, to powiem szczerze, nie chce się tego robić, ponieważ można się naprawdę naszarpać, a i tak to nie zostanie zrobione. Dlatego warto jest mieć jakąś osobę do pomocy, która Wam pomoże w tym. Tutaj sobie przyszlifowałem w tym starym błotniku tą blaszkę, po to właśnie, żeby ona nam się tutaj wpasowała. Jeszcze moim zdaniem trzeba to podszlifować, aczkolwiek można to dopiero będzie zrobić, jak się zamontuje drzwi, dlatego że te drzwi mogą zmienić nam cały ten rozkład tej reperaturki, tego błotnika naszego i to spowoduje, że może niepotrzebnie szlifowaliśmy, może było trzeba zostawić. A wiadomo, że jak się zeszlifuje, to już później przywrócić ten stan jest ciężej, dlatego moim zdaniem zostawimy to na chwilę. Zamontuję tutaj drzwi z moim statystą, który został wylosowany w konkursie na statystę do filmu. Także dziękujemy Michałowi, że nam pomaga w tym odcinku. I co możemy powiedzieć? Dziękujemy Ci, Michał. Jesteś naprawdę ważnym elementem w tym filmie.
Tak więc, jak sami zdążyliście zauważyć na filmie, bardzo dużo trzeba pracy i rąk do tego, by to wszystko pasowało. No udało się, naprawdę się udało. <coughs> Pasuje to w sposób bardzo fajny. Tutaj nam się rancik pokrywa, tutaj nam się ten rancik też pokrywa, tutaj jest odpowiednia szczelina. Tutaj z góry też to ładnie wygląda, nie jest wsunięta ta reperaturka. Zostało tak naprawdę ją tylko pospawać. Aczkolwiek tego na tym filmie już nie będzie, ponieważ film i tak byłby zbyt długi i pewnie nikt by go nie oglądał. Nie ma łatwo z takimi rzeczami. Dlatego dziękuję za uwagę w tym filmie i zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a wiem, że duża część z Was tego nie robi. Dlatego subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Będzie mi wtedy też bardzo miło. Będę wiedział, że doceniacie to, co robię. Dzielę się z Wami treścią, jakiej być może poszukiwaliście. Dlatego subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku z tym samochodem. Będziemy się zajmować konserwacją spodu po to, aby przejść do najważniejszego, czyli nad całością pracować, czyli pracować nad tym, żeby ten samochód w końcu polakierować, przygotować do lakierowania. Będzie tu jeszcze masa pracy, masa rzeczy do zrobienia i jeszcze trochę to potrwa. Jeżeli jesteście zainteresowani odcinkami z innych treści, piszcie w komentarzach, jakie treści chcielibyście zobaczyć i postaram się Wam takie treści przygotować. Dlatego na ten moment się z Wami żegnam i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Pozdro!